Rodzinne Güntera Grassa. Słuchajcie, my powoli idziemy w kierunku ławeczki Güntera Grassa. Na ławeczce, na ławeczce widzicie Güntera Grassa wraz z głównym bohaterem Blaszanego Bębenka. Spójrzcie. Oto on i obok Günter Grass. Jest to mniej znana część Gdańska, ale równie piękna. A teraz udamy się na przepiękne ulice właśnie Wrzeszcza. Pokażę Wam inny Wrzeszcz niż od tego, od tego, który zapewne część was, z Was zna. Tutaj jest szkoła w tym kierunku. E, szkoła, czyli miejsce e, akcji między innymi Blaszanego właśnie Bębenka. A my idziemy w tą stronę. Tutaj e, patrzycie teraz na kwartał polski e, w byłym Wolnym Mieście Gdańsku. Właśnie tam, gdzie pokazywałem, z tą część Gdańska zamieszkiwała ludność polska. A tu idziemy na ulicę, właśnie na której mieszkał, wychowywał się, spędził młodość, a w zasadzie do czterdziestego piątego roku Günter Grass. Przejdziemy się spokojnie, spacerkiem, tak żebyście mieli okazję zobaczyć to miejsce, gdzie się wychował gdański noblista. Oczywiście Günter Grass, laureat Nagrody Nobla. Co się nie spodobało innemu naszemu laureat, laura, innemu zdobywcy e, Nagrody Nobla, Lechowi Wałęsie. Bardzo mu się to nie spodobało, no ale historia taka jest, jaka jest. Jej się nie da zmienić. Nie można nią manipulować, tak jak niektórzy próbują.
Trzeba ją zaakceptować i trzeba ją w sposób rzetelny przedstawiać. Słuchajcie, ulica, na której mieszkał Gunter Grass, bohater e, o właśnie tutaj jest cytat z książki Guntera Grassa, Blaszany Bębenek. Chciałem powiedzieć Gunter Grass, bohater e, Blaszanego Bębenka, ale to nie był bohater, tylko autor Blaszanego Bębenka. Spójrzcie, to jest informacja na tej tablicy. Kamienica przy ulicy Lelewela. Mam nadzieję, że przeczytaliście numer taki, niektórzy by powiedzieli pechowy, ale czy był to pechowy numer? Nie wiadomo. Właśnie tu jest kamienica, o której wam wspomniałem. Jeszcze raz pokażę wam cytat. Przeczytajcie sobie z daleka. A my idziemy dalej. Tą drogą dojdziecie do placu Komorowskiego, Bronisława Komorowskiego. I nie chodzi mi o prezydenta Rzeczpospolitej Polski z niedawnych czasów, tylko o księdza Bronisława Komorowskiego i okres międzywojenny. Polski ksiądz zasłużył się w zasadzie w budowę między innymi kaplicy polskiej, później Kościół Chrystusa Króla, w którym ja byłem chrzczony, a moi rodzice brali ślub. Ksiądz Bronisław Komorowski szczególnie był zasłużony dla umacniania polskości w wolnym mieście Gdańsku.
Niestety nie przetrwał wojny. Podobnie zresztą jak ksiądz Rogaczewski, rozstrzelany w obozie Stutthof, a w zasadzie wyprowadzono ich poza ten obóz. Myślę, że to miejsce jeszcze Wam pokażę w którejś z moich relacji. Właśnie to miejsce jest w sposób szczególnie upamiętniony. Właśnie tam, gdzie rozstrzelano polską inteligencję, polską inteligencję Wolnego Miasta Gdańska. Między innymi posłów polskich, urzędników, księży. Dochodzimy do pięknego ronda. Rondo nosi nazwę Ronda Güntera Grassa. Właśnie spójrzcie, jak to rondo przepięknie jest odnowione, przepięknie wygląda. Kamieniczki jakby kształtują się w kształcie tego ronda. I słuchajcie, idziemy dalej na ulicę Wajdelotty. Ulica Wajdelotty, przepiękna ulica, przepięknie zrekonstruowana, odnowiona. Przepiękne kamieniczki. Po tych ulicach biegał, chodził również Gunter Grass. Jeżeli byście chcieli przyjść na dobrą kawę, to oczywiście tutaj możecie wpaść. Na tej ulicy są świetne kawiarnie. A może Wam pokażę moją ulubioną właśnie kawiarnię na ulicy Wajdelotty. To jest przejście do ulicy Lelewela, tej ulicy, z której przyszliśmy, na której e, historię miał właśnie Gunter Grass. Tutaj macie kafejkę. Wejście do kafejki jest po schodkach. Możecie sobie wypić kawy, różne ciastka, przepięknie się komponujące. Wszystko naturalne, bez żadnych cukrów, bez tego typu rzeczy. Słuchajcie, spójrzcie do tyłu, jak cudownie wygląda ta ulica. I w drugą stronę. Tam w oddali widać albo słychać kolejkę S K M.
Spójrzcie, te wieżyczki z boku, to praktycznie większość kamieniczek miała tutaj w Gdańsku, właśnie we Wrzeszczu. No ale niestety, jak Rosjanie tutaj weszli, to właśnie te rzeczy burzyli, podpalali, wysadzali. Jak były jakieś takie rzeźby na budynkach, to je skuwali, robili płaskie rzeczy i tym sposobem Gdańsk jakby trochę stracił swojej piękności, ale mam nadzieję, że nie na zawsze. Jest wiele osób, którym zależało właśnie na odbudowaniu tych pięknych rzeczy i powoli, powoli, ale to się udaje. Na przykład tutaj widzicie przepiękny dworek. Kolorystyka jest jaka jest, niektórym będzie odpowiadać, niektórym nie, ale dworek jest przepiękny. Co to jest za dworek? Zaraz podejdziemy do tabliczki. Dworek Kuźniczki. Ale zanim to uczynimy, pokażę Wam wiadukt. Tutaj po drugiej stronie wiaduktu, na jednej z tych uliczek, właśnie mieszkał również Gunter Grass, ale bezpośrednio po jego urodzeniu. A tam z boku widzicie kawałek kościoła. To była pierwsza jakby parafia, w której Gunter Grass, że tak powiem, został przyjęty do wspólnoty religijnej. A my przeszliśmy dworek Kuźniczki. Jak kawałek dalej podejdziemy, się obrócę, żebyście go zobaczyli. Słuchajcie, no to jest właśnie ten dworek. To jest osiemnasty wiek. O, oczywiście on widziany jest z boku. Tam w głębi ulica Wajdelotty. I pamiętajcie, będziecie we Wrzeszczu, tu idziecie na kawę. A tu widzicie już w oddali peron kolejki S K M Gdańsk-Wrzeszcz. A my wchodzimy do parku o tej samej nazwie Kuźniczki. Przejdziemy sobie przez altanki.
Taki przepiękny parczyk tutaj jest. Jego historia. Właśnie za jakiś czas zrobię z tego film. Wtedy wam ją opowiem dokładnie. A tu widzicie właśnie peron Gdańsk Wrzeszcz. W oddali tereny istniejącego niegdyś browaru Heweliusz. No teraz trochę po nim śladu jakby nie ma, ślad jakby zaginął. A kiedyś pamiętam, taka reklama była na właśnie Heweliuszu na piwie. Ze mną sięgniesz gwiazd, coś takiego. Może ktoś ją dokładniej pamięta, ale w każdym razie ciekawe, co ci nasi ludzie od P R-u wymyślają. Czasem im większa głupota, tym ciekawsza. Słuchajcie, a my idziemy jeszcze jedno miejsce związane z Blaszanym Bębenkiem i oczywiście z Günterem Grassem. Spójrzcie, jak to wszystko pięknie z tyłu wygląda. To oczywiście jest teren dawnego browaru. Jak w większości w takich miejscach powstają albo blokowicha, albo galerie. To widać właśnie tą konstrukcję budynku właśnie browaru. Tak kiedyś sobie wyobrażałem, że nic innego to przecież nie może być, a jednak może. I jest obecnie. Spójrzcie, czy to nie jest ładne. A tędy, jakbyście poszli tą drogą do końca, tam na końcu widzicie taki żółty budynek, blok w zasadzie, czteropiętrowy. No tam kiedyś już zaczynało się tam, gdzie ten blok lotnisko. A później aeroklub. A teraz jest osiedle Gdańsk Zaspa. Dlaczego Zaspa? Skąd ta nazwa się wzięła?
Powiem szczerze, że też nad tym się długo zastanawiałem, dopóki się nie dowiedziałem. A to już jakiś czas temu. E, słuchajcie, przedtem stacja kolejki nie nazywała się Gdańsk Zaspa, tylko Gdańsk Lotnisko. A Zaspa nazwa się wzięła od tego, że mniej więcej w tej części było jezioro, które zostało zasypane i stąd jest Zaspa. Spójrzcie tutaj teraz na browar i idziemy dalej właśnie tymi pięknymi uliczkami, trochę jakby ceglane, trochę jakby na stary styl, a jednak to nie jest stary styl. Dochodzimy powoli z powrotem, trochę was zakręciłem, do pomnika Güntera Grassa. W zasadzie ławeczki, nie pomnika. Günter Grass dlaczego jest tak znany, tak popularny? A w swojej książce pod tytułem Blaszany Bębenek chyba jako pierwszy i po raz pierwszy ujawnił prawdę o tym, co działo się w Poczcie Gdańskiej w trzydziestym dziewiątym, pierwszego września. Jak wyglądała ta, no powiem wprost, to co mi na myśl przychodzi, ta zbrodnia niemiecka. Słuchajcie, tutaj mijamy właśnie ten pomnik, to mniej więcej to jest spojrzenie na ten pomnik, od którego zaczynaliśmy, ławeczki Güntera Grassa. A teraz idziemy na inną ulicę. Tu już na końcu widać budynek szkoły, w której działa się między innymi akcja Blaszanego Bębenka. Tu, gdzie ta wieżyczka między drzewami, przybliżę wam. O, to mniej więcej tam zaczynał się polski kwartał w Wolnym Mieście Gdańsku. Słuchajcie, idziemy.
I to jest liceum, do którego, albo przy którym dzieje się między innymi akcja Blaszanego Bębenka. A może inaczej, między innymi tu się dzieje akcja Blaszanego Bębenka. Właśnie w tym, na ulicy Jana Pestalozziego. Przepiękny budynek, przepiękna szkoła, stara. Przyszliśmy właśnie z tamtego miejsca, a maszerujemy tutaj. Jakbyście się zapytali, gdzie jesteśmy w Gdańsku Wrzeszczu. Spójrzcie na drugą stronę i z powrotem na tą. Słuchajcie, miło mi było dzisiaj z wami spędzić te dwadzieścia minut. Niedługi czas, ale bardzo przyjemnie było. Za chwilę jadę zrobić jeszcze kolejną relację z kolejnego miejsca. Także jeżeli chcecie, pozostańcie. Za jakiś czas się odezwę. Jeżeli wam się podobało, to oczywiście łapka w górę i subskrypcja. No i co? Do zobaczenia, do usłyszenia.